Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wszystka piękna jesteś, o Maryjo, a zmazy pierworodnej nie masz w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Podziwiali aniołowie wielkie dzieło Twojego wcielenia. Widzieli, jak nieprzystępny Boże, stałeś się przystępnym dla wszystkich człowiekiem. Zamieszkałeś między nami, słuchając wołania. Alleluja!
Alleluja, alleluja, alleluja.
Retorzy słów wielu miłośnicy, milkną przed Tobą jak ryby bezgłośne. Widzimy to, Bogu Rodzico, nie mogą bowiem powiedzieć, jak pozostając dziewicą możesz rodzić. My jednak tajemnicę Twoją podziwiając wołamy z wiarą.
Witaj, naczynie Bożej mądrości. Witaj, skarbnico Jego opatrzności. Witaj, która mędrcom wytykasz niemądrość. Witaj, która uczonym wykazujesz nieuctwo. Witaj, bo przemądrzali badacze Się głupcami. Witaj, bo twórcy mitów marnie przeminęli. Witaj, boś rozerwała Ateńczyków sidła. Witaj, bo sieci rybakom napełniasz. Witaj, wyciągająca z otchłani niewiedzy. Witaj, wzbogacająca poznanie u wielu. Witaj, korabiu pragnących zbawienia. Witaj, porcie płynących przez życie. Witaj, oblubienico dziewica.
Módlmy się. Bądź pozdrowiona, Maryjo Panno, sama jedna spośród wszystkich pokoleń w poczęciu swoim łaską Boga uświęcona. Dlatego to Archanioł wyrzekł do Ciebie, znalazłaś łaskę u Boga, bo Ciebie wybrał i w szatę niewinności przyodział Pan, który jest wszechmocny i ma święte imię. Uświęcił Cię w samym zaraniu Twego życia, bo w Tobie miał się zjawić sprawca wszelkiej świętości.
Błogosławionaś Ty między niewiastami, bo Pan jest z Tobą. O dziewico niepokalana, łaski pełna, wyjednaj potrzebne nam łaski, a szczególnie miłość Boga. A jak Ty każdą myślą, każdym słowem i wszystkimi czynami nieustannie wzrastałaś w świętości, tak niech i my przez wszystkie prace, cierpienia, radości doczesnego życia wciąż pomnażamy w sobie łaskę Bożą i wzrastamy w Bożej miłości. Amen.
Przez Twoje święte i niepokalane poczęcie, o Najświętsza Panno Maryjo,
Oczyść serca, ciała i dusze nasze. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Matko Niepokalana,
Módl się za nami.
By świat lepszy był, by w miłości żył, o Maryjo, i w opiece dzieci swej.